Czas się trochę pobrudzić. Przed nami rajd terenowy. Rozgrywany jest na bezdrożach z udziałem przeciwników. Będzie więc ostra walka o finisz.
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid.
Masz pilota, więc słuchaj go uważnie.
Dwieście. Szczyt, prawy cztery. osiemdziesiąt, lewy pięć i lewy trzy. osiemdziesiąt, szczyt i lewy sześć. sto, długi szczyt i prawy trzy. trzysta. Uwaga, prawy pięć przez duży szczyt. osiemdziesiąt, lewy pięć.
My heart rages around like an ocean in my head.
sto, prawy cztery, dać dwa, lewy jeden. czterdzieści, prawy dwa i zakręt, prawy jeden. I lewy trzy, sześćdziesiąt. Prawy cztery, przez szczyt i lewy cztery i zakręt, prawy trzy, otwarty. sześćdziesiąt, uwaga, szczyt i lewy dwa. czterdzieści, lewy cztery i prawy jeden. dwieście. Prawy sześć i lewy sześć i uwaga, szczyt, prawy pięć. I lewy pięć i hopa, prawy sześć. osiemdziesiąt, prawy trzy I lewy cztery, zakręt. I prawy cztery przez szczyt i lewy pięć przez szczyt. dwieście. Prawy pięć, osiemdziesiąt, prawy jeden. sto, czas. Super, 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 wygraliśmy.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do.